To był wartościowy spa, e, sparing na, na trudnym terenie. Uważam, że e, w przekroju całego spotkania byliśmy lepszym zespołem i za, wygraliśmy zasłużenie, chociaż wynik nie jest jakby tu najważniejszą sprawą, ale, ale dobrze i miło jest wygrywać e, z solidnym zespołem takim jak Huragan. Myślę, że były fragmenty bardzo dobre, yy, znaczy może nie bardzo, ale dobre. Na, tak jak powiedziałem, teren nie pozwalał na to, żeby, żeby realizować te wszystkie założenia, jakie sobie yy, wyznaczyliśmy. Uważam, że stać, yy, stać nas yy, po prostu jeszcze na znacznie lepszą grę, ale widzę, że idziemy w dobrym kierunku. Te dwa tygodnie, dwa tygodnie pracy yy, no, yy, pokazały, że, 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 że zespół zaczyna wchodzić już w ten rytm taki treningowy i, i myślę, że z, z każdą jakby grą kontrolną no, nasza, nasza dyspozycja będzie rosła.